Hej ludzie, Paziu tutaj. Zauważyliście, że toksyczna lewica sama siebie ograła? Że ci wojownicy z Twittera teraz lamentują, jak to wszystko prawa strona zniszczy? Jest to trochę przerażające, nie? Ogólnie nie wiem dlaczego, ale tak od mniej więcej premiery Ghostbusterek w dwa tysiące piętnastym, szesnastym roku zaczęła panować jakaś dziwna taka moda na edukację, na edukowanie własnych klientów. Czy to są ksią-, w książkach mniej, ale czy to są filmy, gry, komiksy. Jakoś ludzie sobie wzięli za punkt honoru wyedukowanie tych niby nieinteligentnych mas, tych, nie, tych nieprogresywnych mas. I teraz ci ludzie, co starali się na siłę ludzi edukować poprzez rozrywkę, zbierają tego plony. Zobaczcie, że teraz nawet filmy, które starają się robić rzeczy dobrze, jak Thunderbolt czy Ballerina, nie przyciągają do sie-, nie przyciągają do kin tłumów. Dlaczego? Bo ludzie są zmęczeni. Są zmęczeni tym, że postacie, które mają ich uczyć tolerancji, które mają pokazywać, że kobiety są tak samo silne jak mężczyźni, były wykonane topornie, były wykonane nieumiejętnie, bez szacunku. Nawet ta, ten ostatni serial na Disney Plusie, ten Ironheart, oprócz tego, że samej postaci nie lubię i samego konceptu i momentu, w którym ona się pojawiła w komiksach, <laughs> nienawidzę, bo to był piękny moment, kiedy Marvel chciał wszystkich swoich bo-, e, superbohaterów poprzestawiać na nowoczesną modłę. To jest pokazane w sposób, w który się nie da lubić. I tak było z większością postaci, jakie były kreowane w tym, w tej epoce mocnej edukacji, ja to nazywam. Nienawidzę, słuchajcie, czegoś takiego jak takiej edukacji na siłę. Wiecie dlaczego takie japońskie R P G starsze, e, stare seriale na przykład z Batmanem animowane. Wiecie dlaczego te rzeczy potrafiły edukować masę dzieciaków? Dlaczego ludzie chodzili na stare filmy Pixara?
Do kin? Bo one były fajne, bo one były przyjemne, bo to, że tam jest lekcja, to większość ludzi wiedziała. Ale ta lekcja była przykryta ciekawymi postaciami, dobrze napisanymi sytuacjami, czymś, co zajmowało duszę, by potem, jak się zastanawiałeś nad filmem, pomyśleć, no faktycznie ci ludzie mają w, w taki sposób się zachowują. Ale wtedy scenarzyści starali się to pokazać w sposób nie arogancki, tylko w sposób otwarty. Bardzo często to robi Kojima, bo naprawdę, jeżeli ktoś mi powie, że teraz gry czy filmy, komiksy stały się polityczne, a kiedyś nie były, one zawsze były polityczne, one zawsze miały dużo tego. Czy to był Star Trek, czy to był Marvel, D C, czy Kojima właśnie. Tylko że taki Kojima, on ci prezentuje swój punkt widzenia. Daje argumenty, dlaczego widzi tak świat, dlaczego widzi niektóre wydarzenia w ten sposób. I nie mówi ci, że jesteś idiotą, jeżeli tego nie rozumiesz. On ci mówi, z-, zmierz się ze swoimi, ze swoim nastawieniem do świata, ze swoimi przeżyciami, zmierz się, oglądając to, co ja czuję. I często ludzie otwierali się dzięki właśnie takim dziełom. Dzięki, nie wiem, Batman Animated Series dzieciaki mogły zobaczyć, że w tych złych gościach często też może być dobro, też mają swoje pragnienia, swoje gorsze dni. Często można było też pokazać, że superbohater też ma swoją ludzką stronę. Na przykład powiem wam, że jest taki komiks All Star. All Star Superman. I to był komiks, który uwielbiam. To jest jeden z moich top, topek komiksowych. Bo on mi pokazał, kiedy ja Supermana nie miałem gdzieś tam wysoko w moim, w mojej topce superbohaterów, że on, on jest człowiekiem. I potem, po przeczytaniu tego komiksu, zacząłem inaczej rozumieć jego postać. Zacząłem nie widzieć w nim jakiegoś takiego, takiej postaci, która ma być zawsze idealna, ale widziałem człowieka wychowanego na wsi, wychowanego według, według jakichś tam zasad. Facet, który hołduje swoim zasadom, który musi się odnaleźć w obcym miejscu. I to mi zmieniło całe podejście do postaci Supermana.
I, w, i to nie było zrobione nachalnie. To było zrobione w taki sposób, w jaki ludzie powinni opowiadać historię, aby, chci- aby chcieli zmienić nastawienie do czegoś. Bo to, że machniesz w grze postać, która mówi, że na ziemi byłam innej płci, teraz jestem innej płci i ogólnie na ziemi byłam prześladowana jako drugi dialog, tutaj to jest nawiązanie do Mass Effecta Andromedy, to nie sprawi, że ludzie spojrzą inaczej, tylko ludzie zobaczą, że ty robisz coś z subtelnością młota udarowego. I teraz mnóstwo mediów ma problem z tym, że nie jest subtelny. Że traktuje swoich odbiorców jak idiotów. To jest, słuchajcie, tak jak ja bym w co drugim moim filmiku mówił, że jesteście idiotami. Że, jeste, że wy nie rozumiecie w ogóle, o czym ja mówię i ogólnie ja jestem the best i dajcie mi wszystko i w ogóle mnie wielbcie. To byłoby idiotyczne, bo wy jesteście moją publiką. Ja mówię do kamery. Tyle. Jeżeli chci- chciałem, żeby nikt mnie nie oglądał, to wtedy mógłbym was obrażać. No oczywiście, jeżeli bym to robił poważnie, jeżeli bym nie zrobił jakiegoś sketchu, na przykład co mówią deweloperzy o graczach. Ale właśnie po tym dwa tysiące piętnastym roku twórcy zaczęli obrażać graczy. I to jest przerażające dla mnie osobiście. I to teraz zasanie, zasianie tego bardzo paskudnego owocu, tego owocu wyższości sprawiło, że ludzie nie mają zaufania do nowych rzeczy. Oni wolą sobie kupić jakiś, nie wiem, jakiegoś <laughs> remastera gry, z którą grali dziesięć lat temu, przykładowo tutaj Oblivion, niż kupić nową grę. Dlaczego? Bo nie wiedzą, czy nagle nie wyskoczy im źle napisana postać i oni się złapią za głowę, albo nie będzie promowane subtelnością młotu udarowego jakiejś wizji świata, bo ludzie są z tym zmęczeni. Bo przez ostatnie prawie dziesięć lat ludzie byli tym katowani. Zewsząd jeszcze ludzie bronili, że to jest progresywne, że tak powinno być. A kiedy powiedziałeś tak, powinno być, to automatycznie ci ludzie mówili, ale ty się zgadzasz na wszystko, co my reprezentujemy. Nie. Ja się zgadzam na to, co mi odpowiada, ale nie musi mi wszystko odpowiadać.
A, to ty jesteś fobem. I tutaj lista inwektyw. Nie. Ale ty jesteś fobem, jeżeli się nie zgadza w stu procentach z tym, co my reprezentujemy. Ale nie ma tak. Żadna osoba nie zgadza się z drugą osobą w stu procentach. Żadna osoba w stu procentach nie będzie akceptowała jakiejś wizji, bo zawsze jest coś, co ci bardziej lub mniej pasuje. Czy, czy to chodzi o prawo, czy to chodzi o lewą stronę, ale w momencie, kiedy ty jesteś nastawiony, że ty walczysz z tą drugą stroną, to wtedy ty przegrywasz. I ta przegrana nie będzie następnego dnia, na mie- za miesiąc, za rok, ale może być za dwa, trzy, może być w następnym pokoleniu, w następnym pokoleniu, które odbije się w drugą stronę kompletnie. Bo po prostu to pokolenie będzie wychowane w tym niedorobionym obrazie świata. Sorry, że dzisiaj tak trochę dziwnie, ale jakoś mi, mi po prostu po tym, jak zobaczyłem parę odcinków Ironheart, po prostu mi się zebrało, że nienawidzę czegoś takiego. Nienawidzę wpychania, nienawidzę ulepszania na siłę. Nie lubię toksycznej progresywności. Ja zawsze zaznaczam toksycznej, bo po prostu moment, w którym ci ludzie wkładają ci do gardła jakąś wizję świata, czy to jest prawa strona, czy to jest lewa strona, to to jest toksyczne. To to sprawia, że ty nie chcesz tego, że ty to wyplujesz. No chyba, że mają wielką maszynę do robienia foie gras i ci będą wpychać tą ideologię. Bo jak nie, to ci zniszczą życie. I wtedy powiedzą, ty no, zniszczyliśmy ci życie, ale no, mogłeś się z nami zgodzić. I to jest właśnie ta chora wizja świata, która teraz, mam nadzieję, że będzie odchodziła powoli. Bo bez zmiany podejścia, bez szacunku do klienta, bez szacunku do drugiej osoby, my nie pójdziemy dalej. Bez szacunku drugiej osoby ludzie zamkną się w starszych tytułach. Ludzie nie będą chodzić do kin. Ludzie nie będą oglądać nowych rzeczy. Ludzie nie będą wspierać nowych inicjatyw. Bo ludzie nie chcą być edukowani tak mało inteligentnie, w taki ordynarny sposób. Ludzie chcą czasem prostej rozrywki. Ludzie chcą zapomnieć o tym, co ich otacza. Na tą godzinę cztery, a jeżeli chodzi o gry, to dziesięć, piętnaście, czterdzieści.
Ludzie nie potrzebują przypomnienia o tym, że no trzeba akceptować wszystkich. Nie. Ludzie czasem chcą zrozumieć to, że trzeba akceptować kogoś w oprawie a la Astrobot, Astrobot albo w, tak jak w Ekspedycji, że dostajesz świetną historię i tam są wątki, tak, wątki takie, które w innych grach byłyby poprowadzone mniej umiejętnie. Tu się udało. Tak samo w Baldur's Gate trójce. To gracz reguluje, jak bardzo przebudzona jest jego historia. I te gry powinny być lekcją dla innych twórców, że zabawa i jakość historii przede wszystkim, a potem subtelna edukacja. Co wy o tym sądzicie? Piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że będziecie mieli rewelacyjny dzień. I do jutra. Pa, pa.